Przyjaciół wielu mamy tu, którzy uczą się całkiem nowych słów. Z nami dziś pora się słowa to świetna rzecz. Powiedz to z Noddym. Powiedz to z Noddym.
Powiedz to z Noddym.
Ha, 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 ha. Cześć wszystkim, jestem Wheez. Pomówmy po angielsku. Noddy uwielbia jeździć na rowerze Wielkouchego. Noddy, co tu robisz?
Czekam na przejazd miejskiej parady rowerowej.
Znam słowo znaczące rower.
Bicycle.
Powiedzcie to z Noddym.
Bicycle! Umiem to powiedzieć. Umiem, umiem, umiem!
Hurra! Zagrajmy w grę. Gdy tylko zobaczysz rower, powiedz to słowo. Wy też.
Patrz, Wheez! Parada rowerów! Bicycle! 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 Bicycle!
O!
Bye! O, zaraz, ale ty nie jesteś rowerem. Niezły żart, samochodziku. <laughs> Mówienie po angielsku jest zabawne.
Haha.